Każdy ciąg utworzony ze wszystkich elementów danego zbioru nazywamy permutacją tego zbioru. Każdy ciąg utworzony nie ze wszystkich elementów danego zbioru nazywamy wariacją tego zbioru. Kombinacją danego zbioru nazywamy każdy podzbiór tego zbioru. Na przykład chcąc obliczyć liczbę wszystkich możliwych sposobów skreślenia dużego lotka, gdzie spośród 49 liczb należy skreślić 6, obliczamy liczbę kombinacji, a nie liczbę wariacji. Przy obliczaniu liczby wariacji lub permutacji istotna jest kolejność występujących po sobie elementów, a dla nas nie ma znaczenia, w jakiej kolejności będziemy skreślać liczby.